Hej, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną paczką e, samych dobroci, <laughs> kolejny świąteczny prezent. Jestem mega podekscytowana, ponieważ e, chyba są to pierwsze takie <laughs> YouTube'owe święta, gdzie dostaję tyle dobroci. Um, ale też dzięki temu mogę Wam pokazywać makijaże, mogę z Wami się dzielić nowościami, promocjami i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy paczkę ze sklepu ladymakeup. No ja ladymakeup znam od... Sklep e, znam od hu, hu, hu. Ja pamiętam, jak zaczynałam swoje początki em, w ogóle na YouTube, znaczy zaczynałam, w ogóle jak zaczynałam oglądać YouTube'a, to e, kanał ladymakeup był pierwszym z kanałów, który w ogóle oglądałam. A sklep to też zamawiam co najmniej pięć lat e, zamówienia z tego sklepu. Także sklep e, znam bardzo dobrze. E, I tutaj właśnie dziewczyny ze sklepu się do mnie odezwały, że chcą mi wysłać po prostu paczkę niespodziankę, czy chciałabym sobie to przetestować. Też bez jakiegoś nacisku, że w ogóle Wam to muszę pokazywać, tylko po prostu tak dla mnie z, e, z sympatii i takiej dobrej współpracy, którą miałyśmy e, zawsze. I pierwsze co dostałam, to zestaw pędzli, naprawdę w bardzo fajnym tej etui. Wszystkie linki macie do twarzy, <laughs> do twarzy, wszystkie linki macie na dole. I jest to zestaw pędzli do twarzy. Ja już Wam robiłam właśnie ten makijaż, który mam w tej chwili na sobie, jest wykonany właśnie kosmetykami e, od ladymakeup ze sklepu. I tutaj e, pędzle niektóre są już brudne, ale no z tego względu, że po prostu już je używałam. I większość z tego, co widzę, są to pędzle naturalne po prostu, jak nie, chociaż ten pewnie nie. Ale większość są to pędzle mm, z włosia naturalnego. Bardzo fajne, bardzo fajne do blendowania, rozcierania, także super zestaw. Ich jest tutaj w ogóle bardzo dużo tych pędzli. W linku na dole się możecie z tym wszystkim zapoznać. Bardzo fajny w ogóle pomysł na prezent, aby komuś podarować. Dwa, to jest w ogóle coś, czego się tak cieszę, jak e, pewnie wiecie, jeżeli mnie oglądacie, że ja uwielbiam The Balm. Wszystkie ich kosmetyki po prostu kocham. E, mam e, jedną paletę The Balm w tej chwili i tutaj teraz mam Balm Voyage. Jest to paleta szesnastu cieni i dwóch produktów do ust. Produkty do ust na razie tylko tak wiecie, macałam. One są zawsze zapakowane jeszcze w ten dodatkowy kartonik i tu macie cały opis. E, I paleta wygląda tak. Ta paleta naprawdę, zobaczcie, ona jest bardzo, bardzo duża. I tutaj macie lusterko. W ogóle bardzo fajnie to lusterko, to jest taka pani. I tutaj macie e, wielkie, naprawdę wielkie cienie. Aż szesnaście tych cieni, spokojnie zrobicie im właśnie taki makijaż. Zrobicie nim zwykły makijaż dzienny, zwykły makijaż wieczorowy, zrobicie nim e, ciemne smoki, zrobicie nim kolorowy, przepiękny, letni makijaż. Także to jest ogólnie paleta bardzo uniwersalna i myślę, że na początek jak najbardziej idealna paleta. Jeżeli nie macie w ogóle cieni, chcecie wydać trochę więcej i mieć po prostu full cieni i pełno opcji, to będzie bardzo dobra paleta. Macie i jasne kolory, i ciemne kolory, zrobicie brwi tym cieniem na przykład. I fajne, bardzo fajne tutaj ten złoty też kolory na lato. Także idealna paleta dla osób początkujących, no ale wiadomo, nie tylko. I trzy produkty, które mogą być produktami do ust i do policzków. Ja mówię, ja na razie je tylko tak macałam, więc nic na temat tych e, produktów do ust Wam nie powiem. To są też pierwsze w ogóle moje produkty do ust The Balm, nie miałam nic nigdy więcej.
Także zobaczymy. E, na razie no z cieni jestem zadowolona, cienie znam, zobaczymy jak produkty do ust. E, kolejną rzeczą to jest Kryolan i to jest ten Anti-Shine puder ryżowy sypki. sto procent transparentny, bardzo mocno matuje i naprawdę bardzo mocno matuje. Ja ten makijaż mam już <laughs> kilka godzin na twarzy i naprawdę e, mat się utrzymuje, to jest bardzo duża pojemność. E, zawsze o nim myślałam, ale jakoś go się bałam, to jest aż trzydzieści gram. Jestem zaskoczona, jeżeli chodzi o ten stopień zmielenia i to, że on nie jest taki bardzo sypki. On, ym, jeżeli miałyście kiedyś puder sypki ryżowy, wiecie, że one są bardzo, bardzo sypkie. A on swoją konsystencją przypomina bardziej mąkę ziemniaczaną, czyli wiecie, on się tak nie rozpyla, że wam się tak wszędzie, wiecie, puszy, tylko no tak jak mąka ziemniaczana, po prostu bardziej jest posklejany ze sobą, ale w bardzo pozytywnym znaczeniu tego słowa, bo on, no ciężko powiedzieć, po prostu się nie rozwala wam wszędzie dzięki temu, że jest taki bardziej zbity ze sobą. Ehm, baza pod cienie Lumene. E, dużo dobrego słyszałam o tej bazie, że super utrzymuje, jest gęsta, dzięki temu będzie bardzo wydajna. pięć mililitrów, więc standardowo to jest taka przepiękna, prześliczna, e, mała tubeczka. E, na razie no sprawdza się super. Na mnie raczej wszystkie bazy działają, wiadomo, jedna lepiej, druga gorzej, e, natomiast mam, miałam tą z Elfa i ta z Elfa się na przykład u mnie w ogóle nie sprawdziła. A wiele osób bardzo ją chwali. O ja, co my tu jeszcze mamy? A, tu jest coś przepięknego, słuchajcie, dziewczyny wysłały mi z Makeup Atelier Paris e, paletę do e, cieni T dwadzieścia dwa, paleta ośmiu cieni, e, ośmiu, pięciu pieni, pięciu cieni do powiek. E, w takich przepięknych kolorach. Jest to zwykły beż, taka lekka brzoskwinka, no i trzy e, już takie bardziej odcienie brązu. Przepiękna paleta, pigmentacja. Zobaczcie to, to jest po prostu... A przy tym nie dosyć, że one są super napigmentowane, to one jeszcze się tak bardzo fajnie e, rozcierają, są takie bardzo plastyczne, bardzo fajnie się z nimi pracuje. Tak na razie e, tyle, co próbowałam i w ogóle paleta wygląda przepięknie, ona jest taka e, gruba, solidna, naprawdę super. Ja jestem po prostu zauroczona tą paletką. E, dostałam też od dziewczyn takie mm, siateczki na pędzle. Gdy suszymy te pędzelki, aby one się, wiecie, nie traciły swojego kształtu. Więc bardzo fajnie czegoś takiego mi brakowało. Też o tym dawno myślałam, a jakoś zawsze o tym zapominałam, gdy robiłam gdziekolwiek zamówienie. Także tylko to jest chyba do tych większych pędzli, bo nie wiem, czy na małych pędzlach to w ogóle coś da, ale do dużych pędzli na pewno będzie super, aby trzymały swój kształt. O, i to jeszcze nie koniec, tutaj naprawdę dziewczyny, no...
Przeszły same siebie. Tutaj też już rozpakowałam, ale pokażę Wam, jak to wygląda w ogóle. To jest najnowsze Balmi. I to jest, e, są chyba trzy smaki tego nowego Balmi. Ja poprzednie Balmi bardzo lubiłam. I to jest w ogóle, zobaczcie, jakie ma opakowanie. Takie metaliczne, bardzo fajne. Ono w ogóle jest, no wiadomo, z plastiku, ale wygląda, jakby było z metalu. No jest przepiękne. I to Balmi jest o zapachu porzeczki. Słuchajcie, jak to pachnie. To wiadomo, to nie jest e, taki zapach czarnej porzeczki, jakbyście zrywały czarną porzeczkę z e, krzaka, ale wszelkie soki owocowe, które pachną czar-, znaczy, które smakują czarną porzeczką, tak pachną. Mm. Uwielbiam ten zapach, po prostu jest super. No i wiadomo, Balmi bardzo dobre, tylko te opakowania lubią się rozwalać w Balmi, więc zobaczymy, jak długo to opakowanie, bo może zmienili coś w tych opakowaniach, bo tak czuję, jakby się e, ciężej zamykało niż kiedyś. Także zobaczymy to Balmi. Tam jest jeszcze mali... Słyszycie wiatr? Tak u mnie wieje <laughs> dzisiaj. Jest jeszcze malina i chyba wanilia, ale to jest w ogóle opakowanie jest przepiękne tego Balmi. Bardzo mi się podoba. Do ust tutaj też mam to, co mam w tej chwili na ustach, to jest Matte Me e, ze Sleeka w numerze czterysta, a, czterysta trzydzieści jeden. Przepiękna pomadka, też już ją mam około trzy godziny na ustach. Piłam, nie jadłam co prawda, ale wygląda cały czas e, wyśmienicie. Usta nie są ściągnięte, nic mi nie popękało, nic mi nie zeszło, także naprawdę super. Ma zwykły aplikator, tylko e, jedyny zarzut, który mam do tego aplikatora, dajcie znać, czy też tak macie, jeżeli macie ten produkt, że gdy nakładacie go na usta, to was łaskoczą usta. Ja mam pierwszy raz coś takiego, on po prostu mi łaskocze mnie w usta. E, bardzo dziwne, dlatego <laughs> nakładam go pędzelkiem, bo nie mogę po prostu wytrzymać tego, że on mnie tak łaskocze. Ale to może być tylko mój przypadek. Jeżeli macie, to koniecznie dajcie znać, czy, czy macie podobne odczucia. Co tu jeszcze mamy? Oczywiście liścik też dostałam, bardzo fajnie, dziękuję. Aha. I kolejne cudo. E, to e, specjalnie po to, aby Wam zrobić porównanie z tym z Clinique czy Clarins? Z Clarins. E, bardzo podobny produkt, to jest, to z Catrice jest podróbą Clarins, wygląda identycznie tubka, praktycznie ma chyba taki sam kolor tubki, więc będę Wam na pewno robiła porównanie tych dwóch produktów i zobaczymy, czy są takie same. Ja mam e, w tym kolorze zero trzydzieści Cake Pop, także zobaczymy, jeszcze go nie otwierałam. I ostatnią rzeczą, ostatnią, y, którą tutaj mam, to jest szczotka do włosów. Nie wiem, czy wy jesteście w stanie to zobaczyć, ale ta szczotka ma podwójne włosie. I e, ma takie jakby... O, to widzicie, takie dłuższe plastikowe włoski jakby i e, krótsze tutaj włosie z naturalne dzika włosie to jest. Ja mam jedną naturalną szczotkę z włosiem dzika, ale ona jest bardzo duża i na przykład ciężko jest mi zrobić nią kitkę. Ja je, e, te szczotki z włosia dzika używam głównie wieczorem, albo gdy chcę moim włosom nadać połysk. Zobaczcie, jak te włosy się błyszczą po tej szczotce. E, po prostu jest na maksa nabłyszczała włosy, więc jeżeli chcecie, aby wasze włosy przepięknie błyszczały, Po tylko przeczesaniu ich szczotką, to polecam Wam naturalne włosie. I mm, po prostu brakowało mi szczotki, dzięki której będę mogła sobie uczesać taki kucyk, ponieważ musiałam używać zwykłej. Ja nie jestem w stanie zrobić sobie takiej kitki Tangle Teezerem, bo on mi cały czas wypada. Nie, miałam chyba za małe dłonie, aby go po prostu utrzymać. I brakowało mi właśnie takiej malutkiej szczotki, którą mogę złapać tu, którą mogę złapać tu i swobodnie uczesać sobie właśnie jakąś kitkę czy jakąś fryzurę. Także super, ja już widzę, że no widzicie, te włosy się naprawdę fajnie błyszczą po tych szczotkach. Ja mam jeszcze jest je troszkę mokre, więc to też inaczej wygląda, ale na pewno potestuję tą szczotkę i dam Wam znać. Pierwszy raz widzę właśnie szczotkę z takim podwójnym jakby włosiem, że są długie i krótkie. No zobaczymy, trochę jest ostra, ale wiadomo, naturalne szczotki zawsze są ostre. No i to wszystko. Całe moje e, zdobycze tutaj e, z ladymakeup. Naprawdę dziękuję ślicznie za tą paczkę, bo jestem po prostu zauroczona. Także będą makijaże w najbliższym czasie, będzie dużo makijaży, będą makijaże świąteczne. Na pewno zrobię Wam e, test tego, zrobię Wam porównanie tego. Także na pewno Wam też e, dam znać, auć, co sądzę o tym pudrze z Kryolanu. Jeżeli macie inne pomysły na testy bądź kosmetyki, które chciałybyście zobaczyć w akcji, to oczywiście piszcie wszystko na dole. Czekam na Wasze sugestie. Pa, pa!